Cześć, witam Was serdecznie, sklep wędkarski Trotka. Chciałem Wam przedstawić tutaj nową spożywkę, która się u nas w sklepie e, znalazła, w sklepie stacjonarnym oraz internetowym. Jest to firma R P BAITS i tutaj e, wziąłem kilka produktów z tej oferty. Mamy kuleczki. Kuleczki są w rozmiarach szesnaście oraz dwadzieścia milimetrów, kulki zanętowe. Są w kilogramowych woreczkach, oj przepraszam, w osiemset gramowych. Tutaj widzę osiemset, a tutaj mamy, a tutaj mamy kilogram, czyli część jest w kilogramowych, część jest, tutaj mamy też kilogram, część jest w osiemset gramowych. Już widzę, że te chyba takie w miarę topowe, tak jak dla mnie, czyli te, które są nabite tutaj bardzo mocno mączkami rybnymi, czyli X-Marine, bardzo fajna kula, oraz tutaj Squid. I tu wiadomo, że tutaj mamy mączki, mączki rybne. Tu na pewno jest jakaś krylowa, rakowa, tu jakaś mączka y, squidowa, ale do końca jeszcze nie znamy tego, tej oferty całej, nie łowiliśmy na to, także też tutaj nie chcę się za bardzo mądrzyć, tylko chciałem po prostu pokazać, co tutaj w tych ofertach jest. Mamy kulki hakowe w rozmiarze szesnaście i dwadzieścia milimetrów, tak samo jak kule zanętowe. Do tego mamy pop-upy, tak samo dedykowane do każdej z tych serii. Mamy waftersy, waftersiki w kształcie dumbbellsów. Mamy jeszcze tutaj zalewajki. Te zalewajki takie w półlitrowych tutaj słoikach to są zalewajki, którymi możemy sobie śmiało większą ilość kulek zadipować. Teraz bliżej przejdę do pokazywania to, co zdążyłem tutaj zauważyć. No ta oferta jest też, dzisiaj dopiero się z nią zapoznałem, część została, tak jak mówiłem, na magazynie. To, co mi się najbardziej spodobało tutaj w ofercie R P Baitsa, to jest kuleczka X-Marine. X-Marine bardzo fajna. Jest tutaj na pewno są mega śmierdząca jest. Jest tutaj są na pewno czuć jakieś algi morskie albo coś w tym stylu. Na pewno tutaj jest dużo mączek rybnych. Te kuleczki w porównaniu z tymi są bardziej twarde, utwardzone. Nie jest to ta sama kulka co, co tutaj w kilogramowych torbach. Do tego następna, która mi się bardzo spodobała, o tutaj kuleczka, dokładnie się nazywa ta seria Vario Vanilia. Bardzo fajny, taki waniliowy smaczek, zapach w sensie. I następna kulka jest bardzo fajna, jest to kulka orzechowa, Nut Shot. Bardzo fajna kuleczka, gdzie tutaj wiem, że te kuleczki są, mają trzy smaki, mają orzechy. Jest to orzech kokosowy, orzech migdałowy oraz orzech laskowy. I ta kulka jest tak skonstruowana, że po wrzuceniu do wody najpierw uwalnia smaki kokosową, kokosa, czyli jak ją wyjmiemy po dwóch godzinach, to będzie nam kula pachniała kokosem.
Załóżmy po dziesięciu godzinach ta kula będzie już nie pachniała nam kokosem, ale migdałem, albo odwrotnie, a na końcu będzie pachniała nam orzechem y, laskowym. Nie wiem, tak jak mówię, jeszcze tego nie używałem, ale naprawdę bardzo fajna, ciekawa kuleczka i ciekawie właśnie jest zrobiona z tymi smakami, z tym uwalnianiem y, się smaków. Pop-upy też jest bardzo właśnie fajna rzecz, którą ja lubię łowię karpie, że każdy pop-up mamy dedykowany do, do danego smaku i tak samo tutaj jest w R P Baitsie. Bardzo fajna też kuleczka, gdzie nie mamy go tutaj w kulkach zanętowych, ale jest to seria też Canada Heaven. Bardzo fajny smak, fajny zapach. Jest, jest to kuleczka o zapachu y, syropu klonowego. Pop-upy, tego co wiemy, są wytrzymałe, wyporne. Y, na pewno je przetestujemy, sprawdzimy, ale z tego co wiemy, to trzy dni powinny spokojnie utrzymywać nam Ronnie Riga haczyk w pozycji pionowej. Zobaczymy, czy tak jest. Także widzicie, takie kolory, kolory są wyprane, nie są mocno jaskrawe. Zobaczymy, czy te wyprane będą chodziły. No i tutaj y, następne mamy waftersy. Tutaj te waftersy są w kształcie dumbla. Y, niektórzy lubią łowić na, na takie waftersy. Ja osobiście wolę, y, wolę tutaj waftersy, które mają kształt naturalny, kulki. Czy te waftersy, waftersy się sprawdzą? Nie wiem, zobaczymy. Może trzeba się przerzucić na waftersy w kształcie dumbla. Zobaczymy. Też każdy z waftersów ma swój smak. Mamy jeszcze w półlitrowych tutaj pojemniczkach, w słoiczkach takie likwidy. Są to likwidy P V A friendly, czyli możemy śmiało, jeżeli tym sobie zadipujemy kulę, tam ziarna, możemy śmiało to, czy pelet, możemy śmiało wsadzać to do P V-ki i na pewno nam P V-ki nie rozpuści. Te w półlitrowych likwidy są bardzo dobre do właśnie do dipowania peletów i dużej ilości kulek. I też każdy z tych peletów jest dedykowany do danej serii. Tu jeszcze mamy boostery w pojemnikach o pojemności dwieście mililitrów. Te boostery służą nam do takiego doboostowania, dopalenia tego, co mamy na włosie, albo tego, co mamy w P V C najbliżej naszego zestawu. Jest tutaj dużo mączek rybnych, jest to po prostu żarcie w płynie. Serie, które tutaj Wam pokazałem, postaram się o nich tutaj Wam powiedzieć, jakie to są smaki mniej więcej. Tu jest seria Znachor, jest to taki pikantny, przyprawowy, mocno przyprawowy smak. Tutaj mamy serię Squid Plus i jest to seria śmierdząca, mocno napakowana mączkami squidowymi.
Tutaj mamy Sweeter i jest to bardzo przypominające nam gumę balonową, chyba że ja nie mam smak, y, zapachu, ale według mnie tak to wygląda. Tu jest bardzo fajne właśnie Vario Wanilia, bardzo fajne kuleczki. I te kuleczki są słodziuteńkie, waniliowe. No i tutaj ta seria X-Marine, bardzo fajna kula z mączkach, y, gdzie tutaj są mączki krylowe, rakowe. Jest to chyba najmocniej nabita mączkami kuleczka tutaj właśnie w serii, w ofercie R P Baitsa. Te kuleczki mamy w rozmiarze szesnaście oraz dwadzieścia milimetrów. W ofercie jest pelecik jedenastomilimetrowy Aller, który jest zabarwiony na kolor danej kulki, która jest w ofercie. Też naprawdę tutaj możemy to razem zmieszać, biorąc pod uwagę, że jest to Aller, czyli jeden z lepszych peletów, jak nie najlepszy na rynku. Możemy go zadipować właśnie sobie takim liquidem. Do tego kuleczki, ten pelecik i tym możemy nęcić. Także tyle, na tyle to mogłem Wam przedstawić firmę, której nie znam, ale na pewno będziemy na nią łowili. Jest to R P BAITS, pierwszy raz w trotce. Towar zapowiada się bardzo ciekawie. Zobaczymy, czy łownie. Mnie najbardziej zachwyciła ta kuleczka X-Marine. Będziemy testowali, próbowali na to złowić rybę. Jak y, będą działały, to czas pokaże. Zapraszam Was do zakupów do sklepu stacjonarnego oraz internetowego. Zakładka R P BAITS i tam znajdziecie całą ofertę. Pozdro.